Lato w rytmie off grid. Mamy namiot. Jak mamy namiot, to znaczy, że pewnie jedziemy pod namiot, chociaż później przygoda różnie może się potoczyć, może okazać się zupełnie coś innego. Niekoniecznie musi się okazać, że wylądujemy pod namiotem, ale jakby co, zabieramy ze sobą co? Kuchenki jakieś gazowe. Mam takie na kartusze zwykłe, na takie z takim zakończeniem tutaj, takie, no to mam, to zabieram. Stał tam chyba z tydzień, bo ja mówię, nie ruszam, dopóki tego nie posprzątam. Wyciągnąłem go z krzaków razem z Adamem, postawiliśmy, mówię, dobra, super, zaraz go złożę. Odwróciłem się, odszedłem dosłownie tam sto metrów, minęło pół godziny, wracam, co? Połamany. Przeleciał przez stół, nie wiem, sto metrów, nic się z nim nie stało, ale z Adamem wystawiliśmy. Odszedłem na chwilę, wiatr dmuchnął. Nada przyda, ponieważ on jest dosyć mocny, a jak na przetwornicy nie włączacie sobie dwieście trzydzieści, tylko korzystacie z dwunastu, czyli nie potrzeba tej energii prądu na przetwarzanie, tylko polecicie sobie z prądu D C i, i polecicie z takiego czajniczka na dużej power bank, bank wam wystarczy, czyli w kwestii takiej, powiedzmy, można powiedzieć nawet troszkę edukacyjnej, to wam już coś tutaj podpowiadam. No i taki czajniczek za... Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków. Czy to jest możliwe? Oczywiście zawsze wszystko jest możliwe, szczególnie w teorii, a w praktyce różnie to bywa. Tutaj mamy dwa namioty połamane. W jednym coś się złamało, w drugim coś się złamało, także trzeba będzie to naprawiać, poprawiać, ale mistrzostwo świata po prostu, bo się okazało, że jeden z tych namiotów porwał wiatr, wrzucił w drzewa, wyglądało to po prostu masakrycznie, wyglądało to tak, jakby tam były połamane przynajmniej z trzydzieści tych tam w konstrukcji wszystko jakby się połamało. Okazało się, że się nic nie złamało. Z Adamem wyciągnęliśmy go z tych krzaków, a stał tam chyba z tydzień, bo ja mówię, nie ruszam, dopóki tego nie posprzątam. Wyciągnąłem go z krzaków razem z Adamem, postawiliśmy, mówię, dobra, super, zaraz go złożę. Odwróciłem się, odszedłem dosłownie tam sto metrów, minęło pół godziny, wracam, co? Połamany. Przeleciał przez stół, nie wiem, sto metrów, nic się z nim nie stało, ale z Adamem wystawiliśmy. Odszedłem na chwilę, wiatr dmuchnął, trzy razy go obróciło, połamane.
Lato w rytmie off grid. Mamy namiot. Jak mamy namiot, to znaczy, że pewnie jedziemy pod namiot, chociaż później przygoda różnie może się potoczyć, może okazać się zupełnie coś innego. Niekoniecznie musi się okazać, że wylądujemy pod namiotem, ale jakby co, zabieramy ze sobą co? Kuchenki jakieś gazowe. Mam takie na kartusze zwykłe, na takie z takim zakończeniem tutaj, takie, no to mam, to zabieram tam, o co tam, słuchajcie, trytytki. Jak masz trytytki, słuchaj, to jesteś w stanie wszystko zrobić po prostu. Na trytytki można zrobić wszystko, dlatego na pewno warto mieć. Przedłużacze, jakby się okazało, że macie ochotę być on-grid, off-grid i tak, wiecie, no my z racji tego, że na co dzień jesteśmy off-grid, no to w czasie wakacji możemy też być może nawet on-grid, trochę się podłączyć pod prąd, także jakby co, oczywiście zabieramy przedłużacze. Co jeszcze? Mamy czajniczek taki samochodowy, dwunastka, ale pod powerbank świetnie się nada, przyda, ponieważ on jest dosyć mocny, a jak na przetwornicy nie włączacie sobie dwieście trzydzieści, tylko korzystacie z dwunastu, czyli nie potrzeba tej energii prądu na przetwarzanie, tylko polecicie sobie z prądu D C i, i polecicie z takiego czajniczka na dużej powerbank bank wam wystarczy, czyli w kwestii takiej, powiedzmy, można powiedzieć nawet troszkę edukacyjnej, to wam już coś tutaj podpowiadam. No i taki czajniczek zawsze sobie pod samochód możecie podłączyć, także uważam, że spoko, to jest bardzo fajna opcja alternatywna. Szukajcie takich, które są, no powiedzmy, że troszkę mocniejsze, tak? On jest taki, umówmy się, no tam zacny, bo to jest dwudziestoamperowy, w związku z tym chwileczkę trzeba poczekać, żeby tam na te dwie szklaneczki się woda wam zagotowała, ale dacie radę, wytrzymacie, kawka, herbatka. Chociaż wystawiłem to tutaj, bo jesteśmy przy magazynie i miałem gdzieś tutaj w kuchni polowej, także stwierdziłem, że zabiorę lampka. Lampka nocna na pilocik, można podłączyć również, podładować, ma w sobie jakiś tam akumulatorek, coś takiego. Plus do tego, a tam, wiecie, szmery, bajery, takie tam. Kołderka, tutaj jeszcze powrzucałem również wszystko w środku. Przed chwilą uświadomiłem sobie, właśnie, bo pytanie do Was, czy Wy również gdzieś tam lubicie sobie spędzać czas, biwakować się, jeździć gdzieś tam nad jeziora? Jeśli tak, to w jaki sposób? Czy to są kampery, czy wolicie jednak mimo wszystko pod namiot? Jeśli tak, to lifehacki, podsyłajcie mi tutaj jakieś fajne tematy, takie ciekawe, które macie. Ja mogę Wam powiedzieć, że wszystkie rzeczy, które zabieramy, powinny zajmować, wiadomo, jak najmniej miejsca, tak? Także leżaki, krzesełeczka super się do tego zawsze nadają, bo one nie są duże objętościowo, to jest raz, dwa i kiedyś udało mi się znaleźć taki stolik, który dosłownie jest składany, jest tej szerokości jak po złożeniu, taki. No i tam sięga sobie do kolan, także do krzesełek się idealnie nadaje i naprawdę jedna, dwie osoby, no tam powiedzmy dwie osoby mogą spokojnie sobie się przy nim obsłużyć. Także nawet jak mi się raz kiedyś tam połamał, to go naprawiłem po prostu najlepiej jak tylko potrafiłem, z tego względu, że no nie mogłem jakoś tam nic innego później znaleźć. Chociaż w tej chwili to już tego wszystkiego jest naprawdę cała masa, mnóstwo rzeczy. No i co? I mamy tutaj taki, o, proszę bardzo, zestaw, zestaw wyjazdowy, zestaw startowy. Eee, Także zapraszam Was z tego względu, że rozpoczynamy sezon w rytmie off grid, czyli lato, lato off grid. Chociaż, tak jak sami widzieliście przed chwilą, zabieram ze sobą również też przedłużacze. A co za tym idzie, pewnie jak będzie gdzieś tam w pobliżu prąd, to podejrzewam, że się podłączę. Chociaż powiem Wam, że chodziło mi też po głowie, żeby jednak mimo wszystko zabrać te ze sobą rozkładane takie turystyczne panele fotowoltaiczne i kto wie, być może się nawet na to skuszę. Jak znam życie, to jak już sobie gdzieś tam znajdę jakieś miejsce, coś już mam, także już coś tam mam, mam pomysł na ten najbliższy okres tam wakacyjny, żeby się przenieść z naszego pięknego miejsca, proszę bardzo, leśnego, gdzieś jeszcze, ale to z racji tego, że będę sobie jeździł i przemieszczał się, to e, zrobimy sobie, umówmy się, taką letnią, letnią bazę wakacyjną, gdzieś jakiś taki wypad sobie zrobimy tutaj. I teraz tak, lodóweczka, żeby nam było fajnie, wygodnie, miło, żeby było i woda zimna była i tak dalej, i tak dalej tam. No tam sami rozumiecie. To jest to, o właśnie krzesełka, o których wcześniej mówiłem. Jakiś stolik. Matę, mam taką matę kokosową, stwierdziłem, że ją zabiorę. Bardzo nie lubię, jakoś tak nie za bardzo nie odpowiadają mi wszelkiego rodzaju materace, te dmuchane. One tak skrzypią, są z roku na rok są coraz lepsze, bo wiadomo, że się same nadmuchają, że to, że tamto i tak dalej, i tak dalej. Może wy macie jakiś patent, jeżeli chodzi o kwestię spania, bo to chętnie bym poznał, bo ja przyznam się wam szczerze, że coś czuję, że najprawdopodobniej po prostu zabiorę tam zwykły materac. Jedynie co, no to dosyć dużo miejsca zajmuje, bo trzeba go mocno zrolować, ścisnąć kilkoma paskami jakimiś, czy tam takimi obejmami, spakować, później rozłożyć. Wiadomo, że jeżeli jedziecie na dwa trzy dni, no to, no to, to wiadomo, że to wtedy trzeba by było zabrać tutaj samochód ciężarowy, żeby się ze wszystkim aż tak mocno, powiedzmy, zapakować. Przesadziłem może przynajmniej dostawcze jakieś. Oprócz tego zabrałem na razie na chwilę obecną najmniejszy powerbank, z tego względu, że tak jak już wcześniej wspomniałem, ja będę się po prostu poruszał, przemieszczał i, i, i tyle. No i co? Oczywiście dobrze bawił, bo za każdym razem jak jedziecie na wyjeździe. Przygotowana? No to dobrze, super. No, musicie mieć dobry, fajny namiot, porządny, z tego względu, że inaczej żadna dziewczyna z wami nie pojedzie. Chociaż nie, no są takie, które w szałasach śpią i szacun dla was, dziewczyny, za to, że y, lubicie, y, bo to jest tak, że y, to nie jest żadna filozofia. Pewnie każda z was, y, z waszych tam partnerek, nie ma żadnego problemu, żeby iść spać do hotelu pięciogwiazdkowego, y, tudzież siedmiogwiazdkowego, a też są takie na świecie. To w związku z tym powiem wam, że jeżeli e, dziewczyny też lubią spędzać z wami czas typu namiot, gdzieś tam na ryby, kemping, kamper. Nawet często jest tak, że w kamperze niektóre narzekają. My, o właśnie, houseboaty, Natalia podpowiada, że jeszcze houseboaty, to, to w tym momencie Ja jestem pod ogromnym takim wrażeniem, zawsze szacunkiem w stronę właśnie tych dziewczyn, które gdzieś tam jak gdyby lubią. Chociaż czy ja wiem, czy jeżeli ktoś nie lubi, no to nie lubi, koniec kropka. Jak ktoś lubi tylko hotele pięciogwiazdkowe przykładowo, chwała mu za to. Jego własny wybór, dowolny, jak to tam lubi. E, cały szkopuł w tym, żeby dwie osoby chciały tak samo spędzać czas. Albo żeby umiały w sposób taki komfortowy dla siebie. No bo wiadomo, że tam poświęcać się, być ofiarą drugiej osoby, to tam zupełnie inna kwestia, ale Natalia się śmieje. Natomiast chodzi o to, że w momencie, kiedy oboje lubicie spędzać w podobny sposób czas, to po prostu mega super. To
Dopiero przekonam, czy lubię namiot.
no. Natalia, Natalia mówi, że się przekona, czy lubi namiot. Tak? Ja lubię. Ja już od dzieciaka jeździłem i pod namiot, i, i, i po hotelach, i wszędzie jeździłem, także w związku z tym ja tam jestem zaprawiony w boju, łącznie z tym, że z takich ciekawszych tematów to przykładowo na hamaku spałem gdzieś kiedyś, z tego względu, że kupiłem tam za dwa czy trzy dolce e, hamak. To taka ciekawa historia. Powiem wam, e, kupiłem hamak z tego względu, że wiecie, jak się podróżuje, takie egzotyczne kraje, gdzieś tam super plaże, biały piaseczek, to sobie tak wyobrażacie, mówicie, kurczę, hamak, bym sobie pospał gdzieś na plaży. No i w Saigonie, bodajże to był Saigon, kupiłem hamak, tam wiecie, za dwa trzy dolce. Kupiłem ten hamak, no i w racji, z racji tego, że jechałem w stronę Hanoi, stolicy Wietnamu, wzdłuż wybrzeżem, tam się zatrzymałem w takiej miejscowości, gdzie tam super surferzy w ogóle tam mega sobie tam śmigają, latają na kejtach, na deskach. No i mówię sobie, o, to ja zamortyzuję ten hamak. No w końcu dwa trzy dolce, to wiecie, no to wypadałoby, żeby ta nocka się zwróciła, przynajmniej jedna, a poza tym jedno z moich marzeń było właśnie, żeby się przespać na takiej plaży. I okazało się, że e, po pierwsze musicie pamiętać o tym, żeby pod drzewami kokosowymi się nie rozbijać, bo się później może okazać, że już się nie, nie obudzicie, bo to więcej osób ginie od kokosów niż od rekinów na świecie każdego roku. W związku z tym rozbiłem pomiędzy jakimiś tam drzewami, ale to wiadomo, były jakieś tam łódki, taka coś, to już był wieczór, w związku z tym jakaś tam, nie wiem, to była wioska chyba rybacka czy coś takiego. Słuchajcie, tak naparzał po prostu tam w noc ocean, że to ta woda tak hałasowała, to po prostu nie szło spać. Ten plecak gdzieś tam między nogami schowany, no bo wiadomo, że fajnie by było się obudzić, żeby mieć ten ze sobą majdan, który cały czas miałem. No aczkolwiek okazało się, że ten e, hamak mi się tam zamortyzował i tą nockę jedną spędziłem sobie. Tak właśnie wydawało mi się, tak romantycznie będzie, wiecie, słuchajcie, tak pięknie, cudownie, tu ocean, fale szumią delikatnie, a to się okazało, że one tak łupały ostro, że to po prostu aż szło szaleć, do tego wiatr wiał jeszcze.
Po prostu. No ale to jest właśnie konfrontacja, to jest praktyka i teoria. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli komuś udało mi się coś tutaj podpowiedzieć albo znaleźliście coś dla siebie fajnego, to piszcie mi też w komentarzu. I my lecimy dalej. W związku z tym, że jesteśmy w temacie off-gridu, to pewnie tematy off-gridowe będą nam bardzo bliskie. Też również w czasie wakacji, w okresie kamperowania. Kamperowania, namiotowania, tudzież biwakowania. Tada! Trzymajcie się, widzimy się na kolejnych odsłonach. Cześć!